Wiadomo, kiedy wyrok w sprawie Smoleńska. Organizacja lotu do Smoleńska. dwudziestego piątego czerwca wyrok w sprawie Tomasza Arabskiego. dwudziestego piątego czerwca zostanie ogłoszony wyrok w procesie w sprawie niedopełnienia obowiązków przy organizacji lotu do Smoleńska w dwa tysiące dziesiątym rok. Przez pięciorga urzędników, w tym byłego szefa K P R M Tomasza Arabskiego. Nieprawomocnie skazano go na dziesięć miesięcy więzienia w zawieszeniu na dwa lata. Wyrok zapadł w czerwcu dwa tysiące dziewiętnastego rok przed Sądem Okręgowym w Warszawie. Sąd orzekł wówczas też o winie urzędniczki kancelarii i premiera Moniki B., która została skazana na sześć miesięcy pozbawienia wolności w zawieszeniu na rok. Troje pozostałych oskarżonych urzędników sąd uniewinnił. W czerwcu tego roku przed Sądem Apelacyjnym w Warszawie rozpoczął się proces apelacyjny. Obrona głównego oskarżonego Tomasza Arabskiego wnosi o jego uniewinnienie. Prokuratura Okręgowa w Warszawie złożyła z kolei apelację na niekorzyść wszystkich oskarżonych, którą popierają też oskarżyciele posiłkowi. Ćwiąkalski broni Arabskiego na rozprawach. Sąd wysłuchał mów stron procesu. Pełnomocnik Arabskiego mecenas Zbigniew Ćwiąkalski przekonywał w piątek, że jego klientowi postawiono zarzut, jako że uznano go za gwaranta prawidłowego wykorzystania prawidłowego transportu lotniczego. Tymczasem, jak przekonywał, instrukcja H E A T dotycząca organizacji lotów z najważniejszymi osobami w państwie nie nakładała na niego takiego obowiązku. Z taką argumentacją nie zgadza się prokuratura, według której apelacja na korzyść Arabskiego stanowi jedynie polemikę z rozstrzygnięciami sądu pierwszej instancji. W mojej ocenie oskarżony Tomasz Arabski nie podołał obowiązkowi, jeśli chodzi o zapobieżenie lądowaniu na miejscu do tego nieprzeznaczonym, czym spowodował skutek w postaci niebezpieczeństwa, mówił przed sądem prokurator Przemysław Ścibisz. Sąd wyznaczył termin wydania wyroku na dwudziestego piątego czerwca. Oskarżycielami bliscy ofiar. Proces w pierwszej instancji przed Sądem Okręgowym w Warszawie toczył się przez ponad trzy lata. Został zainicjowany z oskarżenia prywatnego. Jego podstawą był artykuł dwieście trzydzieści jeden Kodeksu Karnego, który przewiduje do trzech lat więzienia za niedopełnienie obowiązków funkcjonariusza publicznego. Akta oskarżenia wniesiono po tym, gdy Prokuratura Okręgowa Warszawa-Praga umorzyła prawomocnie śledztwo w sprawie organizacji lotów premiera i prezydenta do Smoleńska siódmego i dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego rok. Oskarżycielami w tej sprawie zostali bliscy kilkunastu ofiar katastrofy, między innymi Anny Walentynowicz, Janusza Kochanowskiego, Andrzeja Przewoźnika, Władysława Stasiaka, Sławomira Skrzypka i Zbigniewa Wassermanna. Na początku procesu do sprawy przyłączyła się prokuratura.